Cześć, witajcie w odcinku, w którym zrobimy sobie mecz derby Manchester United kontra Manchester City. Czekajcie, tylko sobie jeszcze tu kamerę poprawię, bo coś się bujała mi. Zobaczymy, kto wygra derby. Czy niebieska część Manchesteru, czy może czerwone diabły. Mamy tutaj dziesięć saszetek i każdy będzie się liczył jako jedna. Oczywiście karta specjalna, w sensie świecąca mocno, nie jakiś tam Star Singing czy coś takiego. Będzie to karta za dwa punkty. Tutaj mamy, patrzcie, z bomby Klub sto, pięknie. Czyli mamy Klub sto Vertonghen. Już się bałem, że to jest Harry Kane, bo mają mega podobną posturę. W sensie tak samo prawie stoją. Więc super. Od razu widzicie, otwieramy pierwszą tą i mamy Klub sto trafiony. I co tu jeszcze mamy? Huddersfield logo. Tutaj na bok będę odkładał tak, o, może tak i tu będą świeciaki. Co mamy? jeden zero Fernandinho strzela dla City. Felipe Anderson, Wan Bissaka i jakiś z Newcastle, tak? Nie, Fulham. Zawodnik. Tu będę sobie kładł bazówki wtedy. Druga saszetka. Powinna tu też być limitka, o ile box nie jest jakiś oszukany. Zobaczymy. Czy zobaczymy tu limitkę. Jest Man of the Match Kabasele. Star Player Arnautowicz. I mamy jeden do jednego. Patrzcie, Rashford odpowiada. Dembele, Pereira i McCarthy. Okej. No więc na razie dwie saszetki i mamy jeden do jednego. Zobaczymy, czy ktoś wyjdzie tutaj na większe prowadzenie, żeby... Tutaj mamy Chelsea. Man of the Match Christensen. Man of the Match są tutaj. Kolejny Chelsea. Eden Hazard jeszcze, patrzcie, z Chelsea, star player. Gomez, Saka, bez historii. No, czekam też na tą limitkę. Mam nadzieję, że to nie będzie oszukany box. Tutaj Leicester pada nam logo Lisów. Moses i Ederson. dwa do jednego. Okej, czyli jednak to The Blues wychodzą na prowadzenie. E, The Blues, przepraszam. The Blues to jest Chelsea. O, ale tu mamy już golkipera i jest to Man of the Match Ederson bez rękawic. W ogóle możecie zobaczyć. Niespotykany u bramkarzy to jest bez rękawic, widzieć ich. Więc mamy już trzy do jednego. Star, Star Player Mitrovic. No ale tu Pogba odpowiada.
Liverpool Salan Solanke, to jest Rising Star. I reszta bez historii, bazóweczki. No powinien tu jeszcze gdzieś być klub sto, no i limitka. Tu już widzimy, że kolejny zawodnik. I patrzcie, jest klub sto. Czyli zgadza się, pięć klubów sto. Teraz tylko limitki brakuje do pełnego boksa. Tutaj wkładamy ładnie. Okej. Czyli no tutaj będzie ciężko już, żeby Manchester United robił straty. Tu jeszcze logo Newcastle United. Lamela. No widzicie, tutaj niestety dla kibiców Czerwonych Diabłów możecie napisać, komu kibicujecie w tym meczu, ale tutaj będzie odpowiedź jakaś. A jest to, jest, mamy, patrzcie, brązową limitkę Paula Pogby. Szkoda, że brązowa, no ale jedno szczęście, muszę sobie top loader wyjąć, jedno szczęście. Wyjmiemy czerwony sobie, bo czerwone diabły to czerwony. Jedno szczęście, że w ogóle jest limitka, bo wiem, że są czasami boksy, w których limitek po prostu nie ma. A tutaj trafiliśmy Pogbę, czyli no dwa punkty są dla... Tutaj, położymy ją sobie tutaj, mam nadzieję, że będziecie widzieć, czyli naprawdę super. Cieszę się, że jest. Jeszcze Fabinho, man of the match, którego nie mieliśmy. I star player Aubameyang, Milner, Clark, Guaita i McCarthy fan favorite. A w ogóle on był już trafiony w tym odcinku. No więc teraz jakbyśmy trafili klub sto, to tylko wyś-, wyszlibyśmy na prowadzenie dla nas. Był, był już taki gratisik byłby. Ale czy nam się uda? No i mamy logo Manchester United, patrzcie. Czyli Manchester zaczął wracać, bo jest cztery do czterech, tak? Tak jest. Czyli patrzcie, jak mogą się losy spotkania odwrócić. Tu Rising Star z Arsenalu. Naprawdę, Bernard. Ostatnie dwie saszetki i jak United to wygra, to naprawdę zrobili piękny comeback. Ale czy im się uda? Zaraz sprawdzimy. Tutaj Man of the Match jeszcze. Tutaj Star Signing. A, nie było ich w ogóle. Okej. Azpilicueta, ale jest bramka dla Manchesteru City. No i czy w ostatniej saszetce United to wyrówna, czy nie? Naprawdę emocje w tym meczu są dość poważne. Jak możecie zobaczyć. Tutaj Fulham mamy.
I Rising Star Philip Foden, czyli dobicie United. Niestety United zostało dobite i przegrywają ten mecz. Możecie dać znać, jak wam się podobało to. No, w tych dziesięciu saszetkach naprawdę trafiliśmy fajnie, bo i wpadł nam klub sto, którego nie mieliśmy. Czyli mamy pięć... Yy... Nie, przepraszam, zostaliśmy. A nie, tu jest jeszcze tak, czyli pięć klubów sto. Tak patrzę, mówię, jakim cudem. Czyli trafiliśmy w dziesięciu saszetkach tak, dwa kluby sto. Tutaj mamy Sterlinga jeszcze. Do tego trafiliśmy jeszcze brązową limitkę Paula Pogby. Szkoda, że brązowa, a nie złota, ale mam nadzieję, że w tych dwóch boksikach uda mi się jeszcze trafić złotą jakąś. Fajnie też mieć złotą. Trudno na pewno będzie je zdobyć, ponieważ no edycja, mówię, no jest ciężko dostępna, ale no trzy limitki na pewno będę miał, ile w tych boksach są, więc zobaczymy. Naprawdę fajnie. Widzicie, w ostatnich dziesięciu saszetkach, czyli ktoś jakby kupił ostatnie dziesięć saszetek tylko, to trafiłby dwa kluby sto i do tego limitkę Pogby. Co wam mogę powiedzieć? No dzisiaj wygrywa Manchester United. No, jeżeli tu są kibice Manchester United, to na pewno możecie się zgłaszać po powtórki z tego, z tej edycji. Myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że będę miał cały set powtórek, w sensie na przykład cały jeden klub jakiś uda mi się zebrać powtórek, ale zobaczymy jeszcze. Więc dajcie znać, co wam brakuje, co potrzebujecie. Mówię, Marcos Alonso jest na wymianę, klub sto, więc jeżeli potrzebujecie, dajcie znać. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. No i dajcie znać, mówię, powtarzam się, ale jeszcze raz, czy ta kolekcja wam się podoba, czy może po prostu nie kibicujecie Premier League. Ja gdzieś tam nie kibicuję Premier League, ale nie ukrywajmy, że jest to jedna z lepszych lig na świecie, bo raz y, wygrywa Ligę Mistrzów Hiszpania, raz no, ostatnio Bayern, ale zazwyczaj była to taka walka. A w latach tam dwa tysiące, myślę dwa tysiące i dwa tysiące dziesięć to gdzieś te Premier League albo dwa tysiące piętnaście nawet było mega mocne. No teraz znowu zaczęli się odradzać, bo Liverpool ostatnie dwa sezony mega ładne. Zobaczymy, kto w tym sezonie wygra Ligę Mistrzów i kto wygra Ligę Angielską, więc dajcie znać. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się. I co, pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Napiszcie, komu kibicujecie, czy w ogóle ten klub któryś z was e, interesuje, czy może jesteście właśnie fanami United albo City. Dajcie znać, trzymajcie się, cześć.